Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Overspeeda na moim kanale. Nie wiem tradycyjnie, co robiliśmy w poprzednim odcinku. Oprócz tego, że na nowych trasach wypróbowaliśmy tą moją bestię. O, no nawet ładny przeciwnik na ładnej trasie. Dalszy ciąg maratonu, którego myślę, że lajkniecie, że lubicie, jak coś takiego na kanale się pojawia. No ja zrobiłem go ogólnie przede wszystkim dlatego, że mam czas w tym tygodniu. A już wam mówię dlaczego. Dlatego, że mam ferie ze szkoły. I możecie mówić, Mazowieckie ma teraz ferie, możecie sobie to obczaić. No i przez 2 tygodnie wymyśliłem sobie tak, myślę, że uda mi się to od tego dotrzymać, że te... O kurde, ale drifteł. No. To było dobre. Myślę, że mi się uda to dotrzymać i będzie cacy. Też chcę sprawdzić też wasz odzew. Odzew, aktywność. Jak będziecie reagować na to. Chociaż zazwyczaj to nie będzie aż tak bardzo zauważalne, bo nie no, chociaż będzie, bo 2 razy na tydzień to jednak jest różnica, jak są odcinki codziennie. Znaczy raz dziennie, a 2 razy na tydzień, o tak. Ale go niesie, kurczę. Już tutaj. No i udało mi się zrobić. Teraz wrzucę go. Ten odcinek wam wrzucę chyba w Poniedziałek.
Co to się stanęło?
Też, kurde bele. Nie skupiłem się. Dajcie znać też, jak oceniacie inne filmy z maratonu. Znaczy no, maraton niby jest od dzisiaj, kiedy to oglądacie, czyli od poniedziałku w zasadzie, bo ja to no wrzucam już filmy codziennie od piątku, więc no co ja, żem pijany jaki, no nie mogę się skupić coś. Tak jak na Dircie, nie no, teraz to troszeczkę lepiej, no ale jak się nie gra przez jakąś grę jakiś czas, to troszeczkę to ile mocy dostał, ja, a będziemy nim szaleć. Jak się nie gra w jakąś grę, to potem, no w miarę ładne. To potem się zapomina całkowicie, jak to działa. O, żeż ty! Co jest? Tutaj w miarę, a ten to jest normalnie. Ale będzie docisk, ale będzie docisk. Chociaż tutaj nic za bardzo nie widać przez ten... No właśnie lipa trochę. A dobra tam. Jest elegancko. O, ten byśmy mogli wygrać. Dobra, no. Ścigamy się teraz. Zbytnio dobrej oferty nam nie złożył. A ta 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 ta. I go. <laughs> Jeszcze ma lepsze przyspieszenie. Spoko. No mówię wam, nie wiem jak... Nie wiem, czy to nie jest po już takiej modyfikacji całkowitej. Nie wiem, czy nie jest właśnie jeden z tych... Nie, jeden z najszybszych wozów, kurna, w grze. Ma naprawdę... Ma moc. Wydaje się taki trochę ociężały, tak szczerze mówiąc, ale... No, też niezły drift. King of Drift! W sumie ostatnio miałem... Tak byłem troszeczkę przy tym, no, jakby, no nie trailerze, nie wiem jak to nazwać, filmie, którym mówiłem o maratonie. Nagrywałem go OBS-em. W sumie nie wiedziałem, czy uda mi się go, no wiecie, zmontować. Tak miałem problemy, jak wcześniej nagrywałem Właśnie OBS-em i montowałem w Lightworksie. To mam takie te filmy ze śmiesznych gierek, chodzi mi. Ale zmontowałem w Sony Vegasie i było wszystko cacy, więc... No teraz już wiem, że będę mógł zrobić jakiś... Będę miał jakąś serię, albo właśnie te odcinki z śmiesznych gierek, że już teraz nic nie będzie stało na przeszkodzie, żeby po prostu nie modić tak jak ja to wcześniej robiłem, to znaczy, że wrzucałem film cały nagrany OBS-em do sieci, a potem sobie ten film pobierałem. Bo to była... no... jak to powiedzieć, no nie głupota, tylko to było niepraktyczne straszne. Więc strasznie, strasznie. Ostatni wyścig sobie przejedziemy. Może jakaś inna trasa się trafi. O, panie! No to jedziemy. O. Zaciskamy pięści. Twarda bania i zaciśnięte pięści. Ile? 3 okrążenia. No. I on nie jest aż taki cienki. Bożeż mordy, co ja zrobiłem? A, ojej, myślałem, że coś zwaliłem tak. Wow, myślałem, że popsułem coś w nim. Serio. Ale nadal, kurczę, mnie to tak drażni trochę, jak on tym tyłkiem zamiata.
Ale dupą?
Mógłby się ładnie kleić drogi jak ten Phoenix. Ten mój drugi, jeden z tych trzech samochodów. Teraz już może dzięki temu, że wygramy, to będzie jeden z czterech. Znaczy jakoś specjalnie dobry, jak pamiętam, nie był ten, co no teraz co się z nim ścigamy. Fajny samochodzik, trochę przypominawszy Forda Focusa. No będzie można go troszeczkę stuningować. Zawsze, zawsze jakieś tam modyfikacje w tych samochodach, które się zwycięży, no jakieś tam się małe modyfikacje porobi, przejdzie się parę wyścigów. Więc To są spoko, tak. No jest taki też samochód teraz w grze, którego nie lubiłem najbardziej chyba z tych wszystkich, bo jest 10 razy bardziej podsterowny od tego. Naprawdę. Więc to i tak jest. Ten samochód jest dobry dlatego, że jest szybki przede wszystkim. Bo widzicie, 400, 240 na piątce, to można do 250 go rozkręcić spokojnie. Tylko że jest z hamowaniem, ale ładnie też. Nowe klocki wymieniane. O, znowu muzyka Nitra. <laughs> Nitra, no. W sensie już tego nitra, N2O, <laughs> podtlenku azotu. Tutaj hopka jakaś. O, ty pieroniku. Zrobiłem bączka. Zatańczyłem oberka na ślimakach. O, i też jest taki, jak możecie sobie zobaczyć w kodeksie, jak na przykład przyuczając się do prawa jazdy. Ja tak kiedyś już patrzyłem parę lat temu właśnie w kodeks. Tam jest słownik. Nie no tak, słownik. Jak kierowcy mówią do siebie przez CB radio, to tam naprawdę no misiaczki na tych, o kurna. Misiaczki się mówi na misiaczki? Tak, bo niedźwiadki się mówi albo na policję na tych, na motorach, a to się mówi chyba niedźwiadki albo misiaczki na hulajnogach. Na przykład na nie kontrolę. Straż Graniczną się chyba mówi niedźwiadki. No bo misiaczki się mówi chyba na normalnych policjantów. Trzecie okrążenie. Dawaj, ciśnij go. No śmieszne jest, śmieszne. Bardzo śmieszne. <laughs> Może rzeczywiście ten spoiler nam coś dał tutaj. Aerodynamiki trochę. Ale odcinam mu.
Mam nadzieję, że tego nie słychać trochę. Dzisiaj ty przymulony trochę jestem. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Kawy sobie nie będę strzelał, bo ja mam... Ciśnienie mi skakało, po co? No. Po nagraniu sobie strzelę jakąś herbatkę i będzie wszystko cacy. Picuś glancuś. Go. Też chciałbym, żeby troszeczkę przez tę aktywność związaną maratonem troszeczkę się zwiększyła liczba widzów, a co za tym idzie, może bym no, uruchomił jakieś te media społecznościowe, bo tak się do tego zbieram, zapatruję. Moim zdaniem nie byłby to taki zły pomysł, tylko właśnie no tak to może wyglądać. Ma się tych 50 widzów, powiedzmy, i zakładam fanpage'a, no to tak troszeczkę jest... Nie wiem, jak to wychodzi z waszej strony, no czy takie coś byłoby... Więc nie to, że opłacalne, czy po prostu by wchodziło w grę. Więc... Nie wiem, co mam robić. Podzielcie się swoimi doznaniami w komentarzach. Aha. Takura. Takura Mayama. Jeszcze jakiś inny samochód mi to przypomina. No z tyłu taki ulep trochę. Oj, tego Nissana Almera, nie, Almera albo, nie, Primera jest chyba ten sedan. Almera, Nissan. No. Ale jeździłby. Ma dwururkę z tyłu, dwururka, no to teraz w seryjniaku wygląda naprawdę obiecująco. Dobra. W kolejnym odcinku sobie wypróbujemy ten wóz na kolejnych dwóch albo trzech trasach. A na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam i do kolejnych filmów. Cześć!